Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z taką mini recenzją produktów, które mają służyć stymulacji odrastania włosów, przeciwdziałać wypadaniu włosów. Obydwa te produkty należy wcierać we skórę głowy i jednym z tych produktów jest Biovax Med. Niestety nie zachowałam pudełeczka. I jest to aktywny żel stymulujący odrastanie włosów. Natomiast drugi produkt to wcierka z Joanny Power Hair i jest to kuracja wzmacniająca, włosy słabe, cienkie z tendencją do wypadania. I w środku tego opakowania mamy buteleczkę z przezroczystym płynem i on to wygląda tak. Może słowem wstępu chciałam powiedzieć, że ja nie mam jakiegoś bogatego doświadczenia, jeśli chodzi o wcierki do włosów. Gdzieś półtora roku temu zakupiłam moją pierwszą wcierkę, którą dostałam na rynku angielskim. Jest to wcierka Grow Gorgeous. No ale że cena jest tego produktu dość wysoka, bo to jest ponad dwadzieścia funtów, czyli ponad sto złotych. Rok temu przy mojej wizycie w Polsce szukałam jakiegoś zamiennika takiej wcierki i właśnie natknęłam się na wcierkę Jantar, odżywka z wyciągiem z bursztynu z firmy Farmona. No i zachwyciła mnie ta wcierka. Może jak, jeśli chcecie, ja bardzo chętnie zrobię recenzję, też taką porównawczą tych dwóch wcierek. Ja myślę, że to będzie dość fair, dlatego że obie te wcierki nie zawierają w sobie alkoholu denatu, czyli i, i jest, są one na bazie różnych właśnie ekstraktów, wyciągów. Teraz może zrodzi się pytanie, dlaczego stosuję te wcierki. Otóż um, głównym celem jest przyspieszyć porost włosów. Oprócz porostu włosów zależy mi na tym, by tonizować skórę włosy, żeby może zagęścić włosy i może rzeczywiście zmniejszyć trochę wypadanie włosów. Ja nie cierpię na jakieś nadmierne wypadanie włosów spowodowane chorobami czy zaburzeniami hormonalnymi, więc moje czasami nadmierne wypadanie włosów jest spowodowane może właśnie stresem czy porą roku i dietą. Teraz może przejdę do omówienia tych dwóch produktów pokrótce i może pod koniec właśnie podzielę się z Wami, do którego z tych produktów zdecydowanie ponownie powrócę. Więc może zacznę od tego żelu, aktywnego żelu stymulującego z Biovaxu, ponieważ właśnie od niego to zaczęłam. Cena tego produktu to zdaje się jakieś W granicy pięćdziesięciu, ponad pięćdziesięciu złotych. Jest jego sto mililitrów i wydaje mi się, że starcza on spokojnie gdzieś na dwa miesiące. I ja go stosowałam według zaleceń producenta dwa razy dziennie, rano i wieczorem. Jeszcze z takich technicznych uwag, no to przychodzi on do nas w takim plastikowym opakowaniu, zakończony jest takim aplikatorem. Rzeczywiście jest to dość pomocne, bo można obrócić opakowanie do góry nogami i po prostu przesuwając wyciskać delikatnie żel i następnie opuszkami palców wmasować żel w skórę głowy. Jeśli chodzi o skład, to zawiera on alkohol denat, tak samo jak ta wcierka z Joanny, dlatego wydaje mi się, że może takie porównanie być dość fair. Co ja sądzę na temat tego produktu? Nie jestem pewna co do skuteczności przy wypadaniu włosów, natomiast wydaje mi się, że rzeczywiście pojawiło mi się dość dużo baby hair. I właściwie dla mnie to tyle, jeśli chodzi o pozytywne aspekty tego produktu. To, co mnie chyba najbardziej zniechęciło, to że jednak ten produkt trochę mi podrażniał skórę głowy. No jest tutaj na drugim miejscu alkohol denat, ale również na, na trzecim miejscu jest składnik silanediol salicylate. Szukając informacji w internecie o tym składniku, znalazłam, potocznie jest on nazywany organicznym silikonem. W skład tego składniku wchodzi między innymi też kwas salicylowy, który ładnie złuszcza skórę na skórek. I wydaje mi się, że właśnie, nie wiem, to połączenie powodowało trochę jakby podrażnienie w mojej skórze głowy. To, co głównie zniechęciło mnie do używania dalszego tego produktu, to to, że ponieważ ten produkt trzeba używać dwa razy dziennie, rano i wieczorem, ja miałam jednak problem, że w momencie, kiedy stosowałam go rano, to niestety ta formuła, mimo że ten żel jest taki przezroczysty, bardzo delikatny, może jeszcze pokażę Wam zbliżenie. Jednak po rozprowadzeniu tego żelu przy skórze głowy, po takim delikatnym masażu, te włosy u nasady głowy wyglądały dość przez dłuższy czas tak jakby nieświeżo, tak jakby trochę tak jakby były przetłuszczone. Niestety no, ten efekt mi się nie spodobał i wydaje mi się, że było to spowodowane, tu mam ściągawkę, bo analizowałam oczywiście te składy. Wydaje mi się, że to było spowodowane takimi substancjami jak Akrylates, akrylate crosspolymer. Jest to taka substancja właśnie filmotwórcza i ona jest dość często stosowana do preparatach do stylizacji włosów jako antystatyk. Ale właśnie wydaje mi się, że to przez to, że jest to substancja może filmotwórcza, to właśnie może to ona powodowała to, że te włosy tak długo dochodziły do, do siebie. E, ale rzeczywiście no muszę przyznać, że tutaj właśnie zawartość e, alantoniny, która ma i zwalczać łupież, ma wspomagać gojenie skóry głowy, jakieś przeciwzapalne, kojące działanie, jak również i stymulujące właśnie porost włosów. Czy na przykład niacinamide, tak, czyli witamina B trzy, to, to są właśnie te główne, główne dwa składniki, które rzeczywiście mają przeciwdziałać wypadaniu włosów i stymulować wzrastanie włosów. No, nie wiem, ale wydaje mi się, że ja jednak do tego produktu nie powrócę i głównie było to spowodowane właśnie tymi delikatnymi podrażnieniami na skórze głowy i tym efektem właśnie takiego jakby no nieświeżych włosów. Natomiast jeśli chodzi o um, tą wcierkę z Joanny, to muszę przyznać, że no jestem zaskoczona. Na początku właśnie po tym doświadczeniu z Biovaxem obawiałam się od razu przez kolejny miesiąc stosować znowu produkt z alkoholem denatem, ale stwierdziłam, że no dam, dam szansę. I powiem szczerze, że no jestem zaskoczona, bo rzeczywiście skóra głowy jak na razie, przez teraz już używam ten produkt przez półtora miesiąca, jak widzicie, jeszcze mi troszeczkę go zostało. Ja go stosuję właściwie codziennie. Tutaj producent sugeruje, by stosować po każdym myciu głowy przynajmniej trzy razy w tygodniu. No, ja stosuję codziennie wieczorem, tam po przyjściu z pracy stosuję tą wcierkę. Czasami mi się też zdarza, że jak zapomnę wieczorem, to stosuję rano. Bardzo szybko skóra głowy, włosy wysychają, tak więc nie mam tego negatywnych skutków, tak jak w przypadku tego Biovaxu. Dość przyjemnie pachnie. Jeśli chodzi o samą buteleczkę, to jest to bardzo fajne, że jest to, jest to dość lekka butelka, jest plastikowa. Również podoba mi się to, że jest przezroczysta, tak więc widać, ile się zużywa produktu. Również tak jak w przypadku Biovaxu jest ona zakończona takim aplikatorkiem. Ułatwia to rozprowadzanie tej wcierki. Jedyne co, to czasami mi się zdarza, że może jakoś tak Nieumiejętnie za dużo wycisnę i <laughs> leje mi się stróżek na czole, no ale to już się przyczepiam. Ja oczywiście analizowałam skład. Jest tutaj bardzo dużo ekstraktów. Oczywiście na pierwszym miejscu mamy wodę, na drugim alkohol denat, tak samo jak w przypadku Biovaxu. No ale mamy tutaj całe spektrum różnych super ekstraktów, które rzeczywiście działają pobudzająco, stymulująco. I na przykład między innymi mamy tutaj wyciąg z trzciny cukrowej, z ekstrakt z cytryny, olej z pestek jabłka, który ma wzmacniać włókna kolagenowe, nawilżać. Mamy również wyciąg z zielonej herbaty, który ma stymulować przepływ krwi, działa antybakteryjnie, również działa przeciwko wolnym rodnikom. Ma wyciąg z kiełków pszenicy, wyciąg z arniki górskiej. Znowu tutaj ma poprawiać przepływ krążenia krwi, działać przeciwzapalnie. Mamy również ekstrakt z korzenia z żeńszenia, czy wyciąg z kory chinowca, która ma za zadanie poprawiać krążenie krwi. Również pyłek kwiatowy, czyli aminokwasy, tak, proteiny, minerały i witaminy. Co tutaj jeszcze mamy? Mamy wyciąg z pokrzywy, który znowu, jak wiemy, poprawia mikrokrążenie, działa przeciwzapalnie. Również wyciąg z czerwonej papryczki, czyli znowu jakiś ekstrakt, który ma poprawiać krążenie, tak, krwi, przez co jakby stymulować ten porost włosów. Również mamy niacynamidę, czyli amid kwasu nikotynowego. Jest to witamina, która ma poprawiać ukrwienie skóry głowy. Później gdzieś w połowie składu mamy trochę nawilżaczy i pod koniec składu substancje zapachowe. Główny chyba taki zapach to konwalia, chociaż mamy tutaj jaśmin i pelargonia i róża i geranium. No i pod sam koniec składu mamy trochę konserwantów. Jeśli chodzi teraz o efekty, to przy stosowaniu tej wcierki przez półtora miesiąca rzeczywiście zauważyłam, że zdecydowanie mniej wypada mi włosów. No, jestem pod wrażeniem. Wydaje mi się, rzeczywiście też mam dość sporo baby hair. No jak widzicie, nawet <laughs> dzisiaj próbowałam się trochę ulizać, a jednak no bardzo dużo mi odstaje. Ale wydaje mi się, że to jest oczywiście efekt i tego Biovax, Biovaxu i pewnie teraz tej Joanny.
Ale zdecydowanie pomogła mi przy wypadaniu włosów, jak również to, z czego jestem najbardziej zachwycona, to to, że przyrost włosów jest no dwukrotny, zdecydowanie. Mi normalnie włosy rosną tak gdzieś osiem milimetrów do centymetra miesięcznie, a przy tej, przy tej wcierce musiałam już po miesiącu farbować odrosty, bo no miałam spokojnie z dwucentymetrowy odrost. No, jestem bardzo zadowolona z tej wcierki, na pewno będę do niej powracać. Jeszcze też przy mojej ostatniej wizycie w Polsce zakupiłam wcierkę też z Joanny Rzepa, tak więc też będę ją testować. Mam nadzieję, że też bardzo fajnie się sprawdzi. Bardzo jestem mile zaskoczona tą wcierką, jeszcze porównując na przykład właśnie z ceną Biovaxu, no jest to parokrotnie tańszy produkt, bo zapłaciłam za to osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli jest to w granicy dziesięciu złotych i pojemność jest ta sama, bo to jest też sto mililitrów. Dla tych, którzy chcą zapuścić włosy, to no u mnie, u mnie był rewelacyjny przyrost. Tak więc to tyle. Mam nadzieję, że filmik okazał się dla Was pomocny. Ja tymczasem się żegnam i do następnego filmiku. Pa, pa!